Okej, no to teraz kontynuujemy naszą zabawę z portalami w Darksiders. Zobaczymy, czy w ogóle gdzieś, w ogóle cokolwiek zrobię, bo teraz te pory, teraz pewnie będą coraz trudniejsze te zabawy z portalami. Przynajmniej tak mi się wydaje. Bo nie, nie sądzę, żeby teraz już to jakoś się tam pozmieniało. Oj. E, muszę wyłączyć tego i w... uruchomić to, o. O, tak jak myślałem. Musiałem na wysoki trochę ten. <clears throat> Tutaj jest coś zamknięte, tutaj... Hmm. Okej. Czyli muszę się wspinać na te rotacyjne coś tam. Aha, tu są te drzwi, czyli muszę teraz poczekać, aż to się obróci. Hmm, tutaj jest jakieś kryształy, coś. <clears throat> O, zobaczcie. A tu jest natomiast kulka. Zanim jeszcze kulkę, to załatwimy tutaj to. Te twarze i duży obszar tej windy jakoś nie za bardzo pozytywnie na tym... O, i tak myślałem. I co, pojawią się teraz przeciwnicy, będą spadać z góry, czy jak? Tak? Hmm. Nie tą broń, co, ma, co chciałem, no ale... Pięść też muszę trochę wyekspić, żeby nieco więcej biła. I jakieś nowe umiejętności nią odblokować. O. A. Tylko muszę sobie teraz przypomnieć, jakie to były te umiejętności nią. Bo już całkowicie zapomniałem. Tu. O. Jest tak. Jakby chcieli. O.
Trochę śmiesznie z tym, że jak tym mieczem mam to pchnięcie, to tutaj jest natomiast taki skok, jakbym, nie wiem, chciał ich dobić czy coś. No, portal się otworzył. Dobra. Korytarz. Pewnie będzie dużo kombinowania, bo im dalej się posuwam do przodu, tym pewnie więcej będzie do kombinowania, jak będę chciał ten promień sprowadzić do... Aha. Nie. Oczywiście, że nie. Eee. O. I o to chodzi. Teraz pokażcie mi. Ło. Będzie nieprzyjemnie w szczególności z powodu tego, że te skubane... A no właśnie, o tym mówię. Au. No żeż ty. Nie mogę ich ściągnąć, bo są za daleko. Albo w ogóle nie mogę ich przyciągnąć. No nie. No i umrę za chwilę. Po raz pierwszy chyba mi się zdarzy umrzeć w tej grze. No i... Nie, po raz któryś z kolei, ale... Pewnie. No ale to już było wredne, szczerze mówiąc. No ale dobra, skoro chcą się bawić, no to się będziemy bawić, no co? Eee, nie dotarło. Teraz tak. Pozabijać wszystkie nietoperze. Ale nie mogę dotrzeć do nich. Tu jest problem. Może będzie lepiej, jak sobie załaduję to. Jak się port... O właśnie, droga zacznie robić. To dopiero wtedy. O. Jeden le... Ej. O, drugi. Skubaniec miał szczęście i tyle. O, żeż ty... Oj. No właśnie. Masz tu mieczem po twarzy. Raczej... No w sumie nie wiem, jak to nazwać teraz. No bo to jest krzyżowe ostrze, czy jakoś tak.
Ja wiem. Dobra. Ale zanim to... Aha. Tak jak myślałem. Nie! Mm. To nie było fajne. Muszę ci powiedzieć. Aha, czyli ja muszę... Ło! Dobra, to już wiem, o co chodzi. Wiem, o co biega, wiem, o co biega. O nie. Ale na pewno nie o niego chodzi. Muszę! Otóż, moim zadaniem jest przejść tymi portalami, dostać się do tego, a potem z niego tu. Biegnij! O! I o to chodzi. Fakt faktem nie zdobyłem tej skrzynki, ale tą skrzynkę pewnie będę mógł później. Dotrę? Nie dotrę. Fajnie. Nie. <laughs> Złamałem system. Yy, pozwól mi dolecieć. Tak. O, i proszę bardzo. Jak miło. Kolejny kawałek tego. Eee, no. Trójkąta z furią. Trochę <laughs> złamałem, zepsułem grę. Bo pewnie zrobiłem to o wiele za wcześnie. Ale teraz musiałbym się dowiedzieć, jakby tu się dostać. A raczej wydostać z tego miejsca i dostać się do jakiegoś innego miejsca. No chyba, że jest to zrobione tak niefajnie, że... A nie, jest, dobrze. Tutaj się zrobi to i teraz muszę iść szybko, bo za chwilę mi się pewnie coś zawali i nie będzie miał... Oj! Dobra. I tu. Okej, no dobra, to już mogę iść dalej. Ważne było, żeby zebrać jak najwięcej ciekawych rzeczy. Źle to wygląda. Dobra, tu jest portal i tu jest portal. Ale. Uuu. Aha, okej.
No, już chciałem powiedzieć, że się pewnie pomylę, no ale wychodzi na to, że się jednak nie pomyliłem. Faktem zrobiłem dwa razy niepotrzebnie tego samego portala, no ale dawno się z tobą nie widziałem, no to wychodzi, że cię wezwali. Ale też się nie widziałem z tobą po tym, jak dostałem ten... Nie, jednego z was załatwiłem, więc raczej nie jest to aż tak stratne. Bo już jednego z nich spotkałem po tym, jak zdobyłem legendarny upgrade do mojego miecza. Co powoduje, że wygląda jakby był... Jakby to był krwawiący ostrze. Co tu ten? A, no tak. You will not take another step. I co? I zrobiłem już kilka kroków. Nawet zabiłem jednego z twoich towarzyszy. A teraz maltretuję ciebie. A teraz zbieram twoje dusze. Dobra. Otworzą się? Nie, oczywiście, jeszcze jeden. Oj, zabiłem go tak szybko, że nawet nie dałem rady ten... <clears throat> otworzyć tego. O. A no tak. <laughs> Śmierdzi mi tu wrogami, no ale... Jak stoi skrzynka ze kluczem, to trzeba ją wziąć. <clears throat> Albo i gorzej. Odpadające elementy podłoża. Fajnie. Oczywiście od razu oba ma, ten miały na tyle czasu, żeby użyć tego, żeby się załadować i użyć tego przebrzydłego ataku. Szti. Wredne. Diabelstwo. No nie, no jeszcze ci. Samael Dog, Atlas. Ja ci dam nazywać mnie psem.
Ja wam dam, kurde, nazywać mnie psem. Ja nie jestem niczyim psem. Umarła? Umarła. Dobra. A, spadam stąd. A tu co jest? Jeszcze przeciwnicy. A nie, to nie są przeciwnicy. Co to jest? Bardzo powoli się ten opuszczają. Trzeba im przyznać. E, a co to jest? Fajne łańcuchy. Hmm, ty, ty, ty. Hmm. Dobra, skoro tu jest portal, a raczej fresk do portalu i tu i mam coś takiego, to pewnie to jest jedna z tych zabaw, co to muszę przedmioty przenosić z punktu A do punktu B, albo całkowicie co innego, nie wiem. Zaraz zobaczymy. Wow! I co to spowodowało? Że ten się opuścił. Okej. A teraz jakbym wziął to i tutaj tego, a ja sam bym się na to ustawił, to co by się stało? To ten się obniża. A jakbym sobie teraz zrobił coś w ten desen? Nie, nie mogę od dołu, bo czasami później będzie wracał się. Ale tak to. O. Ten się obniża, ten się podwy... podnosi. Nie podwyża, bo już chciałem powiedzieć podwyża. Yy. I chyba jak się dobrze to... Chyba coś jeszcze tam ominąłem. Huh. Chyba już wiem nawet co. Tylko... Nie, czy trafię teraz. Bo zbombałem akcję. A czekaj. Jest i to. Ale żeby tu. O.
I w sumie, jeżeli teraz bym się przeniósł na tego do góry... E. Nie, to musiałbym chyba... Zaraz, tego usunąć. Tak. Tego uruchomić. Eee, he. Hmm. Teraz nie mam jak się dostać do tego. Zaraz. O, i teraz... Genialnie. No po prostu genialnie. Trochę kombinowania, trochę myślenia i ten... No i proszę. Zaraz, ile mam? A, to się przyda. Teraz otwieramy drzwi. I pewnie będę musiał walczyć za chwilę z tym kulistym, co był w, w ostatnim odcinku. Widzę, że te zabawa ze z tym zbieraniem energii to będzie zajmowała czasami nawet po jednym odcinku, a ja, co gorsza, jeżeli czasami będzie po dwa. Co tu mamy? Coś tu mamy. A co konkretnie? Skrzynko lokalizator. Czy jak to tam nazwać? A, czyli hop i hop. I teraz ja hop. I chyba o to chodziło. O. I teraz pewnie będzie coś. Coś problematycznego. Coś, co będzie mnie męczyć albo strzykać. I proszę, i mówiłem. <laughs> Ha, ciekawe, czy w ciągu tych ostatniu, ostatnich siedmiu minut dam radę wszystko załatwić. Ale mam jakieś dziwne wrażenie, że coś tu Chyba freski są jakieś nieaktywne. Oj! Tak. Jak jest coś na tym, to może... Nie. Nie. Potrzebuję czegoś cięższego. Czegoś cięższego. No, tutaj jestem. Zaatakujesz mnie, czy będziesz tak sobie patrzył? E, teraz będzie kółko robił. Ale nie o ten efekt mi chodziło. O, dalej. Masz problem? Znowu kółko. Wow, tak bardzo blisko. No, panie. E. O, i o to chodzi. Tylko czy dwa portale w tym samym miejscu nie spowodują, że... O... Nie, muszę mieć drugi portal jeszcze odblokowany. Bo je, na jednym tym to się nie da tak kombinować. No. Uderzasz czy patrzysz się? No, kręcisz się. Kręcisz się jak ten bąk. No dalej. Tyryryry. Tyryryry. Dobrze. Tylko teraz jest problem. Bo... Nie, za słabo, za słabo. O, teraz powinno być ok. Nie jest ok. No chodź tu. Cwaniaro. Wow. Ty cześć. A, jeszcze na dodatek trafił prosto w portal. O, tak. Nie. O parę. O, teraz powinno być ok. Tak jest. Teraz będzie wariował. A nie, to najpierw muszę jeszcze mu pierwszy z trzech ataków zalinić. A on teraz mnie zalini. No. Nie, teraz będzie się kręcił. To... Wow! No. Tutaj, panie, tu.
No, atakuj. Dobra. Otworzył portal. To ja teraz muszę otworzyć sobie dwa takie. I jak najwyżej. I już drugi raz. Żeby nie było. Ula, agresywny. Nie, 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 nie. Uuu. Tak blisko. Uderzysz? Uderzysz. Ale za blisko uderzyłeś. I po raz trzeci i ostatni, tak czy nie? Czy mi powiesz, że jeszcze nie? Dobra. Ponownie ta sama cutscenka. Zaraz załatwię go tą kulą. I teraz w, w jądro energii i banc. I kolejny promień będzie leciał. Tak. Teraz muszę użyć mojego portola. Nie wiem, gdzie zaprowadzi ten, ale... Ale zobaczmy. Czy to tutaj tak było? Uuu. Teraz będą zabawy las lustrami. Serio? Serio? Tutaj jest teraz to i to. Aha. Czyli muszę zaznaczyć je wszystkie trzy. Nie to. Da radę? Da radę. Dobra. To teraz nie muszę się bawić portalami. Przynajmniej. Znaczy nie, mogę się bawić portalami, bo tamte już zosta- są poza zasięgiem. Więc teraz już mogę się bawić portalami. Dobra.
Hmm. Kombinować trzeba. Kombinować trzeba będzie. Dobra. Nie. Tu. I... Hej, no. Świetny bóg. Świetny. Teraz muszę się bawić tym. O. Eee, to chyba nie ten portal. Nie, to skopałem. No teraz jestem po drugiej stronie. Eee, no ale dobra, okej, to tym się będę bawił dopiero w kolejnym odcinku z Darksiders. Ja widzę się z wami wtedy, więc na razie i cześć.